Cześć! Witam wszystkich na moim kanale, witam wszystkich w następnym odcinku. Jesteśmy na budowie. Dzisiaj pokażę Wam postępy na poddaszu, ale jest to tylko jeden, nie wiem jeszcze z dwóch albo z trzech części całego filmu, bo dzisiaj nagram jedną część, a potem w miarę jak po prostu postępy będą coraz większe, no to będę coś dogrywał. Tak, żeby wyszedł z tego jakiś fajny film. Póki co wszystkie stelaże są prawie skończone. No, brakuje tylko tutaj e, tego stelażu w tym, e, w tej klatce ala schodowej. Ale on będzie robiony na końcu. E, w ostatnim czasie dokupiliśmy płyt karton gips, dokupiliśmy tutaj profili do stelażu, no bo zwyczajnie za mało było zamówionych. Właściwie to yy, ja zamawiałem wcześniej te płyty i te profile przy okazji kupna tej wełny, tak po prostu kilka, żeby już było. A teraz wszystko dokładnie mój kumpel powymierzał i już mamy na całe poddasze yy, materiał, że tak powiem, zakupiony. Tutaj te płyty i, i profile dokupiliśmy. No i co, chodźmy na górę, to Wam pokażę, jakie są postępy. A w następnym tygodniu już kumpel mi mówił, że będzie dokładał tutaj. E, może zaczniemy od tej kuchni na górze. Kuchni mówię, łazienki na górze. E, tutaj będzie w następnym tygodniu kumpel dokładał jeszcze dziesięć centymetrów wełny i mówił, że już w następnym tygodniu prawdopodobnie będzie kręcił te płyty karton gips, będzie je tutaj e, przymocowywał. E, no i co? Tutaj jak widzicie stelaż jest e, skończony praktycznie. Tutaj w tym pomieszczeniu, w tym pokoju, no to chyba e, widzieliście już wcześniej, Wam pokazywałem we wcześniejszym odcinku, że ten stelaż jest gotowy. Chociaż nie pamiętam, czy on wtedy był gotowy, czy nie. Tutaj, jeżeli chodzi o tą klatkę schodową, no to jeszcze nie jest nic zrobione, bo tutaj będzie to robione na koniec. Najpierw jeszcze trzeba będzie trochę tej wełny odwinąć, pewnie tego sznurka kawałek zlikwidować, żeby wnieść płyty O S B.
Te, które czekają na dole, ale to chyba będzie na samym końcu robione. Miało być robione na początku, teraz widzę, że będzie robione na końcu, więc koncepcja temu mojemu kumplowi widzę, że się zmienia. Tutaj też yy, stelaż, jak widzicie, brakuje jeszcze kawałka tutaj, ale na przykład jeżeli chodzi o garderobę, no to tutaj już też stelaż jest gotowy. Tutaj oczywiście ta wnęka jeszcze będzie zabudowana. Zastanawiam się, czy ją zabudować na równo z tą ścianą, czy ją zabudować mniej więcej stąd. I powiedzmy tak ją zabudować, żeby tutaj jeszcze można by jakieś półki e, porobić ewentualnie potem. Ale to jest jeszcze kwestia przemyślenia. E, no i co? I jeszcze jedno pomieszczenie zostaje. E, tutaj też, e, podobnie jak w tym obok, brakuje tej części, jeżeli chodzi o stelaż, a tak wszędzie stelaże są, jak widzicie, porobione. E, brakuje jeszcze tylko, może Wam to pokażę, wejdę na drabinę. Tutaj są takie łączenie i tych łączeń jeszcze brakuje, bo one będą pododawane, o widzicie? Na przykład tutaj jest luźno ten stelaż i to łączenie będzie dodane. Jak on mi mówił, ten kumpel, o tutaj to widać jest to łączenie. To są takie klocki Lego. I te łączenia będą wszędzie porobione. To tego tak właściwie jeszcze brakuje. Czekajcie, zejdę z drabiny. I teraz co? Z czego, słuchajcie, jestem zadowolony, od razu Wam powiem. Jeżeli chodzi o zmiany przy adaptacji tego budynku, tego domu. Jestem najbardziej chyba zadowolony z jednej rzeczy, a mianowicie z dodania jednego suporka więcej, dwadzieścia cztery centymetry, jeżeli chodzi o tutaj te ściany. No i w, w, dlatego też właśnie zmieniła się konstrukcja e, całego tego budynku, ponieważ zostało tutaj podwyższone o dwadzieścia cztery centymetry, czyli o jeden suporek. Ale teraz zobaczcie, ja praktycznie, tutaj jeszcze dojdzie płyta, ale ja prawie, że przy tej ścianie stoję i będę mógł prawie, że wiecie, stać na prosto. Tutaj tylko trochę się będę musiał schylić, a jakby było te dwadzieścia cztery centymetry mniej, no to już jednak różnica jest spora. Dlatego dobrze mi ktoś podpowiedział, nie, nie pamiętam już kto mi o tym mówił przy adaptacji tego budynku, żebym sobie podniósł tutaj poddasze o ten jeden suporek, czyli dwadzieścia cztery centymetry. Bardzo dobra to była decyzja.
Bo zwyczajnie zobaczcie, ile miejsca będzie więcej. No i co? I to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o to poddasze. Tak jak mówię, dokleję coś do tego filmu. Jak już te zmiany tutaj będą bardziej zauważalne. Pewnie następny filmik tutaj dokleję, jak będzie jeszcze folia w tym, w tym miejscu, jak te stelaże będą dokończone i będzie jeszcze folia, mówię. Wełna dodana, ta dziesięć centymetrów. Wtedy pójdzie folia, folia pa-, paroizolacyjna. Ciężko mi wymówić to słowo, bo ja nie jestem żadnym ekspertem w tematyce budowlanej. No i wtedy płyty karton gips, na końcu szpachlowanie tych łączeń, tych płyt. I w zasadzie tutaj zabudowę tą poddasza będziemy mieli skończoną. Jeszcze oczywiście też yy, wyłaz trzeba będzie tutaj zamontować, który na dole czeka. No więc jeszcze, jak widzicie, trochę pracy cały czas jest i będą kolejne postępy, to będę dalej dogrywał. Ok, słuchajcie, nagrywam e, dalszą część do tego poprzedniego materiału. Od ostatniego nagrania, myślę, minęło mniej więcej jakieś dwa tygodnie, około dwóch tygodni od tego, co przed chwilą oglądaliście. Więc zaraz Wam e, pokażę, co tutaj się na tej budowie zmieniło. E, no, coś tam trochę się pozmieniało. Tak jak mówię, tempo nie jest jakieś rewelacyjne, ale ten mój kumpel robi wszystko sam. Więc tak jak on mówi, e, nawet e, jak się robi we dwóch, to jest zupełnie inaczej. Ta praca idzie naprawdę szyb-, dużo szybciej, no ale że on robi sam i naprawdę robi bardzo dokładnie, bo naprawdę widzę, że się przykłada, więc ja wolę, żeby to trwało trochę dłużej, a żeby było naprawdę dobrze zrobione. Okej. Ale zacznijmy sobie tutaj może od tej e, łazienki, bo pod ostatnim, jednym z ostatnich filmów, w którym pokazywałem Wam projekt tej łazienki, bardzo dużo znalazło się pomocnych komentarzy e, odnośnie tej łazienki. Na przykład e, tutaj, gdzie będzie ta, wiecie, szyba prysznicowa i tutaj ten e, prysznic walk-in, to mi mówiliście, że e, a gdzie będzie miejsce na żele jakieś, wiecie, kosmetyki pod prysznic i tak dalej. No i nie ukrywam, że był pomysł, żeby kupić taką półkę doczepianą, ale zacząłem z żoną rozmawiać, no i faktycznie chyba tutaj gdzieś zrobimy taką wnękę, wiecie, wykujemy i póki płytki nie są położone, to zrobimy taką półkę pod prysznic, ponoć, że bardzo przydatna rzecz. No i to <clears throat> między innymi wy mi o tym powiedzieliście. Chyba nawet jeżeli chodzi o tą półkę, to pod tym filmem ten komentarz miał najwięcej polubień.
Druga taka rzecz, jeżeli chodzi o armaturę w tej łazience, to my mieliśmy wybrane, wybrane baterie Omniresa, firmy Omnires. No i dużo tam osób, dużo było komentarzy, że Omnires szybko się wyciera, ten czarny mat, w ogóle farba, że lepsze są, e, tylko też znowu nie wiem, jak to się wymawia, pisze się Grohe i Hansgrohe. To są dwie firmy de facto bliźniaczo podobne. E, okazuje się, że e, Grohe to jest niemiecka firma, a tą Hansgrohe, która też jest niemiecka, otworzył syn kiedyś tego właściciela Grohe, więc to taka ciekawostka, gdzieś tam wyczytałem, jak się zacząłem tym interesować. No i faktycznie ja prawdopodobnie mm, kupię Grohe albo Hansgrohe, zobaczymy jeszcze, póki co jeszcze szukam jakiejś baterii, ale to wszystko Wam pokażę, jak będę kupował. Teoretycznie, jeżeli chodzi o ten Omnires, no to ja bym mógł to sobie sam przemalować, przelakierować w czarny mat. Tak jak na przykład, słuchajcie, tutaj razem z tym stelażem był w komplecie przycisk, tylko że on jest w chromie, a ja potrzebuję w czarnym macie. Jak go kupowałem, no to jeszcze nie wiedziałem, jak będzie ta łazienka urządzana, urządzona. No i się okazuje, że chrom tu teraz do niczego nie pasuje, więc wziąłem ten przycisk do pracy i go sobie przemalowałem na czarny mat. Mój kolega, z którym pracuje lakiernik, też znajomemu około trzy lata temu mówił, że przemalowywał, bo miał ten sam identyczny problem co ja. I mówi, że absolutnie nic się z tym nie dzieje, nic się nie wyciera, także mm, samemu jednak sobie to lepiej zrobić. Więc to jeszcze, jeszcze tak na sto procent nie wiem, bo jakbym zdecydował się jednak na tego Omniresa, no to pewnie bym musiał go przelakierować po swojemu. Ale ogólnie Grohe ma dużo lepsze opinie, a Hansgrohe ma jeszcze lepsze opinie, więc pewnie dołożę e, kilka stówek. Nie ma co też oszczędzać e, na takich rzeczach i e, zainwestuję w tą firmę Grohe albo Hansgrohe. Następna rzecz, tutaj będzie, gdzie będzie umywalka, szafka, no to blat. Miał być drewniany, z Castoramy. Ale mówiliście mi, że może warto jest gdzieś zakręcić się za jakimś blatem e, z kamienia. No i co? E, zakręciłem się za takim blatem z kamienia, no bo tutaj niedaleko, całkiem niedaleko jest zakład kamieniarski. Podjechałem do tego zakładu kamieniarskiego i co się okazało? Że blat z kamienia jest tylko o sto siedemdziesiąt złotych droższy niż ten drewniany z Castoramy, więc nawet się nie zastanawiałem, od razu ten blat, blat kupiłem. Zresztą od razu Wam pokażę, jest tutaj.
Tak wygląda blat jak blat. Czarny. Od razu Wam mogę powiedzieć, że on kosztował siedemset złotych, a ten e, drewniany, który miałem kupić z Castoramy, kosztowałby pięćset trzydzieści. No więc myślę, że e, tutaj w ogóle jeszcze otwory mi wytną na umywalkę i na baterię. Tylko po prostu musimy pomierzyć co, gdzie i jak. I dopiero e, zawiozę im jeszcze raz ten blat i mi e, wytną otwory. Dobra. Jeżeli chodzi o łazienkę, to chyba tyle. A, pisaliście, jeszcze dużo osób mi pisało, e, że płytki czarne będą na podłodze, że są strasznie ciężkie w utrzymaniu, że ciężko się to czyści. Ale słuchajcie, ile tych płytek tutaj jest? trzy i pół metra kwadratowego. No to, to jest naprawdę mała powierzchnia. Myślę, że nie będzie z tym aż takiego problemu. Tak samo blat jest czarny, to też pewnie zaraz będziecie mówić, że ciężki w utrzymaniu. Ale nam się takie podoba i e, takie po prostu sobie wybraliśmy. A propos tych płytek, to właśnie e, część tamtą to widzieliście, a tutaj te trzeba było sprowadzać z innego sklepu, ale już dojechały. W ogóle to nie wiem, czy tutaj będzie widać, ale już zaczynam kupować e, rzeczy do tej łazienki. Tutaj ma, są szafki, tam na górze jakieś uchwyty do tych szafek leżą, e, to jest umywalka, lampka nad umywalkę, tam lustro. Także powoli, powoli wszystko zaczynam kupować do tej łazienki. E, no i teraz obecnie właśnie rozglądam się za tą armaturą. Następny krok to będzie armatura. Dokupimy tam jeszcze misę, yy, kabinę. Tutaj słuchajcie, o, ostatnio ten parapet dokupiłem jeden do łazienki, bo tam była inna koncepcja. Yy, miały być yy, parapet zrobiony z płytek, ale jak ktoś oglądał yy, mój jeden z poprzednich filmików, no to wie, że tam się trochę koncepcja pozmieniała, jeżeli chodzi o ten filmik z projektem łazienki. No okej, jeżeli chodzi o łazienki, o łazienkę to tyle. I teraz tak, no pokażę jakie, Wam jakie są postępy tutaj na tym poddaszu. Tutaj mój kumpel sobie taką konstrukcję zrobił i ja teraz muszę się przez nią przedostać, więc dajcie mi moment.
W ogóle to ja się śmieję, nie? B H P przede wszystkim, zaraz zobaczycie. O, zamiast sobie normalnie rusztowanie rozłożyć, to jemu się nie chce i <laughs> robi tak, no ale cóż, jak spadnie, to on, a nie ja. Jest dorosły, jeżeli chce takie ryzyko podejmować, to jego sprawa. Dobra, słuchajcie, już wam pokazuję postępy. Generalnie wszędzie są już gotowe stole-, stelaże, oprócz tego tutaj, yy, w przedpokoju. Ten będzie zrobiony tylko tamten kawałek na razie, a tutaj nie będzie robił tych stelaży. Jeszcze chwilę. Dlaczego? Bo trzeba tam wnieść płyty i zrobić tam, e, podłogę z tych płyt O S B i w ogóle obić te szczyty płytami O S B. Ja szczerze mówiąc na jego miejscu bym to zrobił na początku, no ale że tak powiem, e, on zdecydował się, że najpierw tutaj zrobi te stelaże, da folię para, paroizolacyjną, pokręci płyty i dopiero potem idzie tam na górę, e, robić podłogę z O S B i, e, te szczyty też, e, przykrywać płytami O S B. Tam też w ogóle stelaż będzie robił, e, na, pod te płyty O S B. I mówi, że dopiero potem na sam koniec poszpachluje tutaj, e, te płyty, bo mówił, że jak tam się będzie się po tych krokwiach chodzić, to tutaj mogą być jakieś pęknięcia. Więc skoro tak chce, niech tak robi. Dla mnie ta kolejność nie ma jakiegoś większego znaczenia. Eee, I tam oczywiście na górze jeszcze trzeba dać wełnę dychę. Propos wełny. Ktoś się mnie ostatnio pytał w komentarzu, jaka jest lambda tej wełny. Eee, tylko nie wiem, czy tutaj znajdę teraz, żeby gdzieś... Już czekajcie, poszukam, bo nie na wszystkich opakowaniach z tej wełny są naklejki takie z informacją. Tutaj, no dobra, to pójdziemy jeszcze na chwilę na dół, żeby wam pokazać. Znowu będę się musiał tutaj przedostać przez to rusztowanie, co wcale nie jest takie proste, więc dajcie chwilę. To szybko pokażę. Eee, jaka, pytaliście się, jaka jest lambda. O, tutaj widzicie, mamy naklejkę z informacją, że to jest dziesięć centymetrów. A gdzie jest lambda? Tu jest lambda, to jest zero przecinek trzydzieści siedem. Więc jeżeli to kogoś interesuje, to taka jest lambda tej wełny rockwool. Dobra, szybko jeszcze. Znowu się muszę dostawać tutaj przez to, e, prowizoryczne rusztowanie.
E, no dobra, więc pokazuję te stelaże. Tutaj są porobione. E, tutaj jest już dana jeszcze ta wełna dychę, dycha, o której Wam mówiłem w poprzednim nagraniu. Więc to już jest na gotowo. Teraz tutaj tylko folia paroizolacyjna i płyta karton gips. No i co, generalnie to wszędzie, wszędzie jest tak samo. Te stelaże z wełną są gotowe. Tutaj jest też zabudowa zrobiona e, tej rury kanalizacyjnej. Tutaj kolejne pomieszczenie. Wszędzie generalnie to samo, także tak to wygląda. O, tutaj właśnie miejsce, gdzie mój kumpel sobie tę wełnę docina. I w garderobie też już wszystko jest zrobione na gotowo. Tutaj też yy, zabudowę. Jednak zdecydowaliśmy się, żeby tutaj zostawić tą przestrzeń. To się jakoś będzie można jakoś, jakieś tutaj półeczki e, porobić. No i co? Tak to generalnie wygląda. Ostatnio Wam pokazywałem, nie wiem, czy tam będzie widać te takie klocki Lego łączenia. Tam już to jest zrobione. Więc te, stola, te stelaże są wypoziomowane. Eee, I tak na dobrą sprawę to jak dokończy tutaj ten malutki kawałeczek, co mu został, będzie dawana, tak jak już to powtarzałem w tym dzisiejszym odcinku, folia paroizolacyjna będzie przyklejana i będą kręcone płyty karton gips. Więc to na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Żeby te odcinki nie były długie, bo jak połączę ten poprzedni materiał z tym materiałem, to wyjdzie około dwudziestu minut. Więc na tym zakończymy ten odcinek, a w następnym Wam już pokażę, jak będzie poprzyklejana folia i jak będziemy kręcili płyty, to Wam też nagram może taki materiał, taki film z dwóch części się składający, żebyście widzieli te postępy na bieżąco i żebyście widzieli to, co się na tej budowie dzieje na bieżąco. Więc to na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Jak już będzie to poddasze gotowe, to zrobimy sobie podsumowanie kosztów. Wtedy to będzie podsumowanie już stanu deweloperskiego. Więc na razie trzymajcie się wszyscy, dajcie łapkę w górę lub łapkę w dół, jeżeli ktoś chce. Zasubskrybujcie ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami. A szykuję sporo nowych filmów. Także e, zdrówka wszystkim życzę. Udanego dnia lub nocy, bo nie wiadomo, kiedy to oglądacie. Trzymajcie się, cześć, do zobaczenia w następnym odcinku.